Siemano, siemano, witam serdecznie wszystkich widzów kanału RealProgress. Dzisiaj wpadł do mnie Patryk, zawodnik młodego pokolenia, trochę jeszcze młodszy ode mnie, rocznik 2.0, startowaliśmy razem w kategorii.
Siema. Dokładnie. Dwukrotnie.
Tak, myślę, że tutaj naprawdę bardzo dobre predyspozycje. Przyjechał do mnie specjalnie 600 km, żeby zrobić wspólnie nogi. Także oczywiście mam nadzieję, że trening będzie solidny. Myślę, że zrobimy dzisiaj freestyle. Patryk też jest po zawodach 4 tygodnie, tak?
Cztery, tak.
4 tygodnie po ostatnim starcie. Jak tam w ogóle poszło? Jak tam po sezonie startowym?
Cały sezon przebiegł bardzo pomyślnie, tym bardziej, że to był dla mnie pierwszy sezon w seniorach w nowej kategorii wagowej, bo to był debiutancki sezon w 102. No i na pierwszych wspólnych zawodach zresztą Regional Qualifier trzecie miejsce, bardzo pozytywnie. Następnie zawody były Pro Qualifier, tam typowo tak, żeby się sprawdzić z chłopakami. Wiedziałem, że dużo będzie brakować, chciałem się sprawdzić.
Ale nie wychodziłeś w No Easy Beginners, nie?
Nie, nie, nie.
No to już można powiedzieć, że dobre podejście.
Typowo kartę.
Gościu nie celuje tutaj nie zbyt nisko, tylko po prostu celujesz już wysoko.
Dokładnie, wysoko.
Dokładnie, zresztą masz do tego predyspozycję, to zresztą widać po samej sylwetce, że jeszcze troszeczkę mięsa tylko dobudować i to naprawdę będzie solidnie wyglądało, bo kształty są dobre.
No bo jest...
Zresztą wrzucimy gdzieś tutaj twoje zdjęcia, podeślesz nam coś, zobaczycie, jak Patryk wyglądał na scenie. Więc co, Patryk, lecimy. Myślę, że rozwiniemy bardziej naszą dzisiejszą rozmowę w trakcie treningu. I zaczynamy. Rozgrzaliśmy się i lecimy. Także działamy.
Pewnie, że tak.
No, zrobimy pierwsze uginanie na dwugłowe uda. Uginanie leżąc, także zaczynamy. Patryk, lecisz.
No będziemy robić wzniosy tułowia na ławce rzymskiej z akcentem właśnie na mięśnie dwugłowe, żeby sobie jeszcze je dobić po tym pierwszym ćwiczeniu.
I później zaczniemy robić czwórki, nie?
Czwórki dokładnie.
Elegancko. Kurczę, fajnie właśnie w pewnym momencie znaleźć już taki balans, że wiesz, masz też taką wiedzę, że wiesz, na co możesz sobie pozwolić i wiesz, może naprawdę zjeść w miarę, można powiedzieć, że półczysto i tak nie spieprzyć tej formy, ale pojeść sobie dobrze, nie?
No. Mhm.
Ja się wczoraj nażarłem u mamy pulpetów, zrobiła takie, <laughs> kurwa, zajebiste były. Bochenek chleba i 10 pulpetów, nie? I wiesz, takie żarcie, no nietypowo, najgorsze to są słodycze, nie? Bo to cukier z olejem palmowym, to ja pierdolę.
No, ale ja słodziak jestem.
Ja pamiętam po debiutach, jak zjadłem taką dużą czekoladę Milkę, nawet nie wiedziałem, że wtedy się trzeba nawodnić dobrze. Pierwsze co trzeba zrobić, to 3 litry wody wypić, nie?
No.
Jak mi ta Milka siadła na kiszkach, tak stary z Krakowa nie mogłem dojechać tutaj do siebie.
Ale to powiem ci, że
Bo tak mnie zakorkowało.
Niby idzie wszystko do przodu, ta wiedza i tak dalej, a teraz po zawodach ciągle to samo, wiesz, ludzie nie zdążą zejść ze sceny, już jakieś mafinki, pączki, wiesz, już nagroda, a to właśnie chodzi o to nawodnienie, żeby się nie rzucić zaraz po zejściu ze sceny na to jedzenie, nie?
Tak. Tak, tak. Poznacie trochę światek kulturystyczny zawodników, którzy może jeszcze są gdzieś tam mniej rozpoznawalni. Nie wiem, czy znacie Patryka, czy nie, ale w każdym bądź razie bardzo dobry zawodnik, dobrze się zapowiadający. I z tego, co zauważyłem, mam sporo właśnie jeszcze osób, które są chętne z przyjazdem do mnie, więc prawdopodobnie ruszymy z taką serią. Ostatnie dwa materiały musimy troszeczkę puścić w zapomnienie. Mam nadzieję, że ostatnie jeszcze się uda odratować, ale to w swoim czasie się dowiecie, dlaczego tak wyszło. Także mam nadzieję, że już mam paru chłopaków też gdzieś tam ustawionych, którzy są chętni przyjechać. Także myślę, że co niedzielę będziemy dla Was po prostu takie materiały z chłopakami nagrywać. Także myślę, że coś ciekawego, jakiś nowy content na naszym kanale. Także zapowiada się całkiem fajnie. Już im jestem starszy, tym bardziej luźne podejście mam do tej kulturystyki. Z czego w sumie się cieszę, bo nie jestem już tak na tym punkcie zafiksowany. Zresztą nie widzę siebie, wiesz, mając tam 40 lat, za 10 lat i ważyć, kurwa, nie wiem, 110 czy 115 kilogramów, bo to jest po prostu, kurde, męczące.
A...
Zdrowo żyć i w ogóle ja też, wiesz, mam gdzieś z tyłu głowy jakieś inne pasje, które chciałbym też rozwijać, które po części gdzieś tam z tą kulturystyką się trochę kłócą, nie?
No, no.
Wiesz, nie wiem, czy też tak, ale ja chciałbym na przykład trochę świata zobaczyć. I to nie typowo, żeby leżeć na plaży, tylko faktycznie, nie wiem, mam taką...
Czyli...
Ja w ogóle moim hobby drugim to jest łowienie ryb, nie?
Tak?
Lubię łowić ryby w chuj. Mam taką zajawkę, że za jakiś czas przejadę cały świat z wędką i będę sobie po prostu ryby łowił, nie? W każdym zakątku świata. Także na pewno gdzieś takie wyjazdy, na przykład dłuższe, gdzieś, nie wiem, na łonie natury, no to nie ma możliwości, żeby trenować, nie? I gdzieś tą michę w 100% trzymać. No po prostu to jest nudny sport, nie ma się co oszukiwać. Cały czas rutyna, robienie tego i samego w kółko. Więc, no nie wiem, jak ktoś to kocha robić i widzi tylko to, no to okej. Tak jak wspominałem nieraz, w niejednym materiale każdy robi to, co uważa, to, co lubi. Ale ja mam takie podejście i proszę tego nie negować.
Ja sam czasami potrzebuję takiej odskoczni od tego, nie?
No.
Żeby, nie wiem, czy jakąś książkę poczytać, czy coś.
Tak.
Bo wiesz, TikTok siłownia, Instagram siłownia, treningi codziennie, więc non stop ta siłownia i paruje ta głowa po czasie, nie?
Ale to jest nudne, nie?
No. Co?
To z czasem się robi po prostu nudne, zbyt dużo rutyny. Tym bardziej, że na przykład tak jak jesteśmy w prepie, no to ani ci się nie chce nigdzie wychodzić. Siedzisz w tym domu, ty pewnie jeszcze pracujesz gdzieś?
No. Pracuję normalnie.
Pracujesz dodatkowo, a ja prowadzę ludzi, więc praktycznie wszystko robię w domu, nie? Więc stary, mam po prostu ochotę już po tym prepie, tak jak cię zresztą zapraszałem, żebyś tam gdzieś wyskoczył, <clears throat> to ja na przykład ze 2-3 razy w tygodniu, nie mówię, że wiesz, lecisz na imprezę, ale ja muszę się z kimś spotkać, muszę z kimś pogadać, bo stary, jak ja siedzę pół roku w domu, cały czas tylko siłownia, wszystko związane praktycznie z siłownią, to już po prostu, wiesz, człowiek do głowy dostaje.
Bo chce się pewnie, nie? No. Do ludzi wyjść, nie? Ale ja na przykład powiem Ci, że wbrew pozorom to lubię ten stan na prepie, nie? Że mam od rana do nocy tą rutynę, wiem, co muszę zrobić i chcę tak przeżywać ten prep dzień z dnia, bo wiem, że jestem o 0,5% lepszy na przykład, nie?
Wiem.
I jara mnie cały ten proces. Po ćwiczeniach na mięśnie dwugłowe przechodzimy sobie do mięśni czworogłowych. Rozgrzejemy sobie trochę tutaj czwórki, dogrzejemy kolana, po czym przejdziemy sobie na jakieś cięższe ćwiczenie, czy to będzie hack squat, czy jakieś wypychanie, żeby poczuć trochę ciężar i coś pokazać.
Patryk mnie teraz trochę wyręczy z racji tego, że to jest jego debiut przed kamerą. To będziemy chłopaka trochę oswajać. Patryk, co teraz robimy?
Mamy już rozgrzane czwórki, dogrzane kolana, także możemy sobie przejść do mocniejszego ćwiczenia, jakim będzie przysiad na hak maszynie. Dorzucimy trochę więcej klamotu i postaramy się dać z siebie jak najwięcej.
Jak wiesz, część osób myśli, wiesz, trening do upadku, oni nie rozumieją na przykład treningu do upadku, bo przyjeżdża na przykład do mnie jakiś podopieczny na trening, robimy wspólny trening, no na przykład mówi, że tutaj wykonywał 10 powtórzeń do upadku, ale ja za nim stanę i on jeszcze jest w stanie zrobić 5 powtórzeń, nie?
To mnie bawi zawsze, nie?
No to nie jest kurwa trening do upadku, nie? Wiesz, to jest od upadku bardzo daleko, więc no jak on ma progresować?
No właśnie, no.
No.
Myślisz, że trenujesz ciężko, dopóki ktoś ci nie pokaże, że trenujesz lekko.
Tym bardziej u takich osób gdzieś tam początkujących, one wiesz, próbują szukać jakichś złotych metod.
Właśnie to mnie najgorzej wkurwia, ci powiem, nie? Że pierdolenie kotka za pomocą młotka jest trochę. Zamiast się przyłożyć i robić podstawę ciężko, to wiesz, naokoło chcą, nie? Magiczny środek. Nie ma czegoś takiego.
Wiesz, to takie raz dostałem opierdol wręcz od nowego podopiecznego, bo rozpisałem mu trening osoba początkująca.
No.
Wiesz, trochę kilogramów do zrzucenia i dostałem odpierdol, nie?
Że za mało.
Czemu tu rirów nie ma? Czemu, wiesz, czemu nie ma żadnej progresji, tylko wiesz, podstawowe ćwiczenia rozpisane, ilość serii, ilość powtórzeń, nie?
Tempa pewnie. No, no, no.
No ale stary, ty masz kurwa 20 kg do zrzucenia, tutaj to jest potrzebny deficyt, żebyś się nauczył odpowiednio techniki prawidłowej, nie?
Rozgrzaliśmy się. Teraz pora na serię główną.
Dobrze.
Jeśli tak wygląda ostatnie powtórzenie, znaczy, że seria jest udana.
Tak. Na pewno jakbyśmy byli w sztosie, to byśmy byli w stanie tu założyć więcej.
No jeszcze jedna by lepiej wyglądała.
Co?
Jeszcze jedna więcej by lepiej.
No, ja myślę, że nawet można by było ze dwie, jeszcze ze trzy dołożyć. Tak samo kulturystów ma się za takich typowych debili, nie?
I gburów, nie?
A tutaj raczej, kurczę, jak ktoś tam, wiadomo, że są różni goście, ale ci, co faktycznie gdzieś tam dobrze wyglądają, to kurde, no raczej mają ponadprzeciętny iloraz inteligencji i to widać po rozmowach i wiesz, po samym sposobie bycia i w ogóle podejściu do życia, nie?
Moim zdaniem my jesteśmy postrzegani trochę przez tych koksów z piwnicy, nie?
Tak, a to jeszcze stare czasy, po prostu jeszcze dla tych osób, które są gdzieś tam zabetonowane w pewnych schematach, a tak to raczej nie wygląda, nie?
Stare czasy, a... Tak. A właśnie zgadzam się z tym, co ty powiedziałeś, nie? Owca kiedyś powiedział, żeby mieć tu, to trzeba mieć tu, nie? I to jest akurat prawda.
Tak, tak, dokładnie. Wiesz, inaczej Patrzy się na gości, którzy, nie wiem, są ulani i duzi, bo dawniej to były takie typowe karki, nie?
Tak, takie schaby typowe, nie? Karki.
Typowe schaby, a inaczej jednak na takich kulturystów. Fajny sport, ogólnie zajebiście lubię to robić. Tylko że no jest to sport chyba jeden, nie wiem, innych sportów nie uprawiałem wyczynowo nigdy, nie? Raczej tak można powiedzieć, że spontanicznie i hobbystycznie trochę trenowałem sztuki walki, ale to nie był, wiesz, nie byłem tak sfokusowany na tym punkcie jak na kulturystyce, ale mega ciężki sport, nie?
Aha. No mega, ja na przykład 10 lat trenowałem lekką atletykę, to głównie skok w dal i później rzut oszczepem, nie?
Co trenowałeś? W dal.
To w porównaniu do tego, co robię teraz, to nie trenowałem.
O no. To jest pikuś, nie?
Bo bycie kulturystą to jest 24 na dobę. Trenujesz, jesteś kulturystą, jesz, jesteś kulturystą, śpisz, jesteś kulturystą i nawet jak odpoczywasz, to jesteś kulturystą, a przy treningach z lekkiej atletyki bycie lekkim atletą dla mnie zamykało się na 2 treningach w tygodniu i to wszystko. A jednak kulturystyka pochłania cały dzień i albo się to lubi robić, albo się tego nie lubi robić.
Teraz zrobimy sobie łydki, siedząc. Także ostatnie ćwiczenie nasze już na nogi. Jak na mostek. Myślę, że był to bardzo wymagający trening. Ja się przynajmniej spociłem, <laughs> więc było dobrze. Dobra, lecimy. Pierwsza seria. 3 serie i kończymy. Mam nadzieję, że trening się Wam oczywiście podobał. Zapraszamy do Patryka na wszystkie social media, będą podlinkowane w opisie tego filmu. Lajkujcie ten materiał, komentujcie oczywiście, bo to zwiększa zasięgi.
Patryk, dzięki wielkie za przyjazd.
Ja również dziękuję.
Fajnie, że wpadłeś. Fajnie pogadaliśmy, zrobiliśmy nogi.
Dobry trening.
Szkoda, że nie było trochę więcej czasu, ale mam nadzieję, że jeszcze się nam uda złapać kiedyś.
Uda spotkać na pewno.
Nagramy jeszcze jakiś wywiad. Może po kolejnym sezonie, jak już będziesz wszystkie zawody z góry na dół wygrywał po kolei.
Pewnie, że tak. Będzie na pewno. Może jeszcze jako zawodnik pro.
Także życzę Ci jak najlepiej, oczywiście progresu i szerokiej drogi powrotnej. Także zapraszamy oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, do lajkowania, komentowania. Bardzo Was o to prosimy. Jeśli materiał się Wam oczywiście podobał. I trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Piąteczka. Trzymaj się, Patryk.
Siemano. Dzięki.
Dzięki.